Niektórzy faceci naprawdę mają łeb na karku, inni potrafią przynajmniej udawać, że wiedzą, co robią, a potem są tacy, u których myślenie to proces tak rzadki, że należałoby go zgłosić do Guinnessa. Ten film może być dla ciebie niewygodny, może cię wkurzyć albo zawstydzić. I bardzo dobrze. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, o czym rzadko mówi się głośno. O mężczyznach, którzy zatrzymali się w rozwoju, chociaż świat wokół nich nie przestaje się zmieniać. O tych, którzy z uporem mylą ego z siłą, agresję z odwagą, a gadanie z mądrością. O 5 sygnałach, które pokazują, że zamiast dojrzewać, stajesz się jedną z wersji głupiego mężczyzny. Nie chodzi tu o wyśmiewanie czy ocenianie. Chodzi o lustro i o odwagę, by w nie spojrzeć. Bo każdy z nas zna kogoś, kto zawsze musi mieć ostatnie słowo, nawet jeśli nie ma nic do powiedzenia. Kogoś, kto krytykuje wszystkich dookoła, ale nigdy nie spojrzy na siebie. Albo mężczyznę, który na zewnątrz jest pewny siebie, głośny i dominujący, ale wewnątrz pełen lęku, który ukrywa za maską siły. A może chodzi tutaj o ciebie? Może przypominasz sobie, że kiedyś w rozmowie zamiast słuchać, tylko czekałeś, aż przyjdzie twoja kolej, by mówić. Może unikasz przyznania się do błędu, nawet gdy wszystko wskazuje, że to twoja wina. Może czasem wmawiasz sobie, że twoja złość to autentyczność, a nie problem, który zjada cię od środka. Jeśli cokolwiek z tego brzmi znajomo, to nie przypadek. To znak, że kliknąłeś we właściwy film. W buddyjskiej tradycji mówi się, że prawdziwa mądrość zaczyna się tam, gdzie kończy się iluzja. Dlatego dziś odrzucimy wygodne kłamstwa i spojrzymy prawdzie prosto w oczy. Opowiem Ci o 5 cechach, które zdradzają, że mężczyzna przestał się rozwijać i o tym, jak nie stać się jednym z nich. Bo głupota to nie brak wiedzy, to upór w trwaniu przy swoim, mimo że życie daje ci znaki, by się zatrzymać i zacząć od nowa. Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. Dzięki temu będziemy w stanie na bieżąco informować Cię o nowych filmach, a Ty pomożesz nam trafiać do większej ilości osób. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Znak pierwszy. Czy głośny facet to faktycznie mądry facet? Znasz tego typa. Zanim jeszcze otworzy usta, już wiesz, że zaraz usłyszysz o jego niepodważalnych opiniach. Zaczyna mówić głośno, pewnie, z szeroko rozstawionymi ramionami, jakby każda sylaba miała wagę złota, a potem padają słowa tak puste, że aż dźwięczą w uszach. Taki facet wierzy, że jeśli coś powie wystarczająco donośnie, wystarczająco pewnie, to inni uznają, że ma rację. Nie dlatego, że ją ma, Tylko dlatego, że zrobił więcej hałasu niż reszta. To on w pracy przerywa innym w połowie zdania, żeby ustawić rozmowę. To on na rodzinnej kolacji zagłusza wszystkich swoim „ja wiem lepiej”. To ten człowiek, który w dyskusji nie słucha, tylko czeka, aż znowu będzie mógł mówić. Ale buddyzm zen uczy nas czegoś zupełnie innego. Mędrzec mówi wtedy, gdy ma coś do powiedzenia. Głupiec, gdy musi coś powiedzieć. To zdanie przypisywane wielu mistrzom zen prowadzi nas do istoty sprawy. Prawdziwa mądrość nie potrzebuje krzyku. Mądrość nie szuka władzy nad innymi, szuka zrozumienia. Cisza, skupienie, umiejętność słuchania to są oznaki siły, nie słabości. W tradycji zen cisza nie jest pustką. Jest przestrzenią, w której może narodzić się prawda. Ale facet, który cały czas mówi, nie zostawia tej przestrzeni ani sobie, ani innym. Znasz to z życia. Jesteś w grupie znajomych, pojawia się trudny temat. Emocje, relacje, porażki i nagle jeden z nich zaczyna dominować rozmowę. Nie żeby coś zrozumieć, nie żeby się podzielić, tylko po to, by nie dopuścić do chwili ciszy, w której trzeba by przyznać, że czegoś nie wie. To jego hałas przykrywa strach. Strach, że zostanie zdemaskowany, że ktoś zobaczy, że jego pewność siebie to tylko maska. W rzeczywistości taki mężczyzna nie rozmawia. On prowadzi monolog na temat własnych lęków i im głośniejszy się staje, tym bardziej odsłania, jak bardzo boi się własnej słabości. W buddyzmie mówi się, najbardziej niebezpieczny jest ten, kto nie zna siebie, ale przekonuje innych, że zna cały świat. To właśnie o nim. Dlatego jeśli twoim jedynym argumentem w rozmowie jest krzyk, to nie jest siła, to desperacja. Jeśli łapiesz się na tym, że zagłuszasz innych, żeby nie poczuć się gorszym, zatrzymaj się. Usiądź, oddychaj. Posłuchaj, co mówi ten, kogo zwykle byś zignorował. W zen to właśnie tam, gdzie zaczynasz słuchać zamiast mówić. Zaczyna się przemiana. Prawdziwa mądrość nie potrzebuje sceny. Ona potrafi milczeć i być słyszana. Znak drugi. Ego jako religia. Przekonanie o własnej nieomylności. Wyobraź sobie mężczyznę, który całe swoje życie zbudował wokół jednej iluzji. Nie mogę się mylić. Dla niego ego to nie po prostu część osobowości. To święty relikt, którego trzeba bronić za wszelką cenę, nawet jeśli przy okazji rani innych i sam siebie. To ten facet, który nigdy nie przeprasza, nawet gdy oczywiste jest, że zawalił, który woli cierpieć w ciszy, niż przyznać się do słabości i poprosić o pomoc, który raczej zamilknie i odetnie się od świata, niż wypowie proste słowa „nie wiem, naucz mnie”. Znasz go, prawda?
To kolega, który zgubił się w nowym mieście, ale zamiast zapytać kogokolwiek o drogę, woli przez godzinę kluczyć i przekonywać, że wszystko jest pod kontrolą. To znajomy, który daje ci złote rady o relacjach, mimo że jego własny związek właśnie rozpadł się z hukiem, a gdy w końcu ktoś odważy się powiedzieć mu prawdę, reaguje jak dziecko. Atakiem, obrażaniem, manipulacją albo ucieczką w rolę ofiary. W buddyzmie zen mówi się, człowiek o pustym umyśle jest jak dolina, gotowy, by przyjąć wodę mądrości. Człowiek pełen ego to góra, twarda, nieprzenikalna, samotna. To oznacza, że jeśli zamkniesz się w przekonaniu o własnej racji, nikt i nic nie będzie w stanie cię rozwinąć. Ego nie musi krzyczeć, ono potrafi szeptać. Nie przyznawaj się do błędu, bo wtedy okażesz słabość. Nie pytaj, jeszcze ktoś pomyśli, że jesteś głupi. Nie zmieniaj zdania, co ludzie powiedzą, a przecież właśnie to są słowa, które trzymają cię w miejscu. Prawdziwa głupota nie polega na tym, że czegoś nie wiesz. Ona zaczyna się wtedy, gdy wiesz, że nie wiesz, ale udajesz, że wiesz. Gdy ważniejsze od prawdy staje się to, by nie poczuć wstydu. I wtedy rozwój zatrzymuje się jak zatkany strumień. Tacy faceci ciągle lądują w tych samych punktach. Te same błędy, te same kłótnie, te same problemy, które od lat noszą ze sobą jak bagaż. I choć z pozoru wydają się pewni siebie, pod spodem kryje się lęk. Lęk, że jeśli choć raz przyznają się do niewiedzy, wszystko się zawali. Tymczasem mądry mężczyzna wie, że nie musi być nieomylny. On nie stawia ego na piedestale, traktuje je jak narzędzie. Uczy się nawet od tych, których nie lubi. Potrafi powiedzieć, a masz rację, dziękuję. I właśnie dlatego nie stoi w miejscu, tylko idzie dalej. W zen często powtarza się, uczeń, który pyta, może być głupi przez chwilę. Ten, który nie pyta, pozostaje głupi całe życie. Nie bój się pytać, nie bój się przyznać do niewiedzy. To nie jest oznaka słabości, to początek mądrości. Znak trzeci. Męskość zbudowana na kompleksach. Spójrzmy prawdzie w oczy. To zjawisko rozlewa się jak cień po duszy współczesnego świata. To nie tyle mężczyzna, co jego maska, przebrana w dumę, zbroję z ego i ścianę milczenia. Człowiek, który uwierzył w mity, że prawdziwy facet to ten, który nigdy nie okazuje łez. Nie zna strachu, a jego serce nie drży nawet w burzy. Ale co, jeśli to właśnie ta zbroja jest jego więzieniem? Jak mówił mistrz Zen Takuan Soho, największym zniewoleniem jest kurczowe trzymanie się wyobrażenia o sobie.
Bo czyż nie tak wygląda życie mężczyzny, który zamiast siebie pokazuje jedynie swoją projekcję? Gdy kobieta obok niego pozwoli sobie na emocje, on sztywnieje, bo przecież nie może być mniej twardy. Gdy ktoś wypowie słowo krytyki, natychmiast buduje barykadę. Odbiera wszystko jako zagrożenie, a gdy jego własna dusza szepnie coś głębszego, ucisza ją gniewem lub drwiną. Ale teraz pomyśl, czy naprawdę potrzeba tak wiele siły, by krzyczeć na innych? Czy to odwaga, czy może strach, który przebrał się w dominację? Mężczyzna zagubiony w tym teatrze myśli, że musi rządzić, by być kimś. A to tylko znak, że sam w siebie nie wierzy. Bo głupiec mierzy męskość przez pryzmat kontroli nad innymi. Mędrzec przez panowanie nad sobą. Prawdziwa siła to nie klatka piersiowa wypięta przed lustrem, nie prężony biceps ani dźwięk butów uderzających o podłogę. To zdolność stania prosto, kiedy wszystko wokół się wali. To oddech w środku burzy. To milczenie, gdy słowo mogłoby zranić. To obecność, która nie potrzebuje wrzasku, by prowadzić. Jak mówił Budda, zwycięstwo nad samym sobą jest większe niż zwycięstwo nad tysiącem w bitwie. Więc spójrz w siebie, nie w lustro. Zadaj pytanie, które naprawdę ma znaczenie. Kim jestem, kiedy nikt nie patrzy? Bo męskość nie polega na wyparciu tego, co czujesz. Nie polega na tłumieniu emocji. Ona rodzi się wtedy, gdy potrafisz je przyjąć i nie pozwolić im tobą rządzić. To nie jest łatwe. Ale właśnie dlatego to jest męskie. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że coś w tobie się poruszyło. I dobrze. Bo kolejne znaki? Oj, tam to już nie ma hamulców, tam ruszamy naprawdę głęboko. Oddychaj spokojnie i bądź gotów. Jeżeli ten film do tej pory z tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: każdego dnia staję się mądrzejszym człowiekiem. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Znak czwarty. W rozmowie zamiast do zrozumienia dąży do wygranej. Znasz ten typ? Może widzisz go w pracy, a może w lustrze. Człowiek, który w rozmowie nie szuka mostów, tylko barykad. Dla niego wymiana zdań to nie droga do zrozumienia, to pole bitwy, na którym trzeba wygrać, nawet jeśli zwycięstwo oznacza zniszczenie wszystkiego, co było między wami. Taki człowiek nie słucha, żeby pojąć. On słucha, by odpowiedzieć. I to jak najszybciej, z impetem. Jakby każde twoje słowo było ciosem, a jego riposta tarczą, która ma go ocalić. Czy to naprawdę rozmowa, czy tylko przebrana walka? Kiedy Budda powiedział: nie odpowiadaj gniewem na gniew, odpowiedz ciszą i zrozumieniem, nie mówił o słabości. Mówił o sile wewnętrznej, o mocy, która nie musi udowadniać, że ma rację, bo jest zakorzeniona w czymś głębszym niż ego. Ale spójrz na tych, którzy się z tym nie zgadzają.
Wchodzą w dyskusję jak w wojnę, z gotowymi cytatami, wytartymi argumentami, danymi wyrwanymi z kontekstu. Nie po to, by wspólnie dojść do sedna, ale po to, by zatriumfować, by zatkać ci usta. Jakby twoje milczenie było koroną ich mądrości. I to właśnie ich największa porażka. Bo mądrość nie potrzebuje dominacji. Nie musi wygrywać każdej rozmowy. Nie boi się powiedzieć, no to ciekawe, nie myślałem o tym wcześniej. Natomiast ci, którzy w każdej opinii widzą zagrożenie, w rzeczywistości bronią nie poglądów, lecz kruchego poczucia wartości. To niepewność, to panika przebrana w retorykę. To nie siła, to strach, który nie potrafi usiąść spokojnie i przyznać, że świat jest większy niż jego przekonania. Znasz tę sytuację. Rozmawiasz z kimś bliskim, próbujesz coś wyjaśnić, ale każde twoje słowo odbija się od muru. Nie dlatego, że mówisz źle, ale dlatego, że ten człowiek już dawno przestał cię słyszeć. W jego głowie nie ma już miejsca na twoją prawdę. Są tylko jego racje, które pielęgnuje jak kolekcjoner szkła. Delikatne, ale nie do ruszenia. A teraz powiedz mi, ile razy ty tak robiłeś? Ile razy nie słuchałeś po to, by zrozumieć, tylko po to, by odpowiedzieć? Bo jeśli mamy być szczerzy, każdy z nas ma ten głos w głowie, który chce mieć ostatnie słowo. Ale to właśnie w chwili, gdy ten głos ucichnie, może się wydarzyć coś wyjątkowego. Nie chodzi o to, żeby się zgadzać. Chodzi o to, żeby się spotkać, naprawdę. Jak mawiał mistrz Zen Shunryu Suzuki, w umyśle początkującego jest wiele możliwości, w umyśle eksperta bardzo niewiele. Więc przestań być ekspertem, zacznij być człowiekiem. Nie musisz mieć zawsze racji. Bo rozwój nie rodzi się z wygranych sporów, lecz z odważnego uznania, że się czegoś nie wie. Prawdziwa siła to ciekawość, to otwartość, to cisza, która nie musi nic udowadniać. A głupota to upór powtarzany w kółko, aż zamilkną wszyscy wokół. Więc zanim rzucisz kolejnym argumentem, zatrzymaj się. Zapytaj, czy chce wygrać, czy chce zrozumieć. Bo czasem największe zwycięstwo to zdjąć zbroję i po prostu usiąść w ciszy i być z kimś, bez potrzeby, by mieć rację. Znak piąty. Winni są wszyscy, tylko nie on. Jeśli miałby istnieć finałowy przeciwnik w grze o unikanie odpowiedzialności, to właśnie on pojawiłby się na końcu, uśmiechnięty, pewny siebie, z całym wachlarzem wymówek w kieszeni. Nie dlatego, że jest zły, lecz dlatego, że nie potrafi spojrzeć sobie w oczy. To człowiek, który całe życie widzi przez pryzmat oskarżeń. Związek się rozpadł, bo ona była niestabilna emocjonalnie. W pracy podziękowali za współpracę? Szef mnie od początku nie lubił. Nie czuje się spełniony? To wszystko przez system, rząd, kraj, złe wibracje albo karmę. Ale nigdy, posłuchaj uważnie, nigdy nie zastanawia się, jaki miał w tym swój udział. To jakby ktoś całe życie potykał się o własne nogi, ale za każdym razem krzyczał: kto tu postawił tę przeszkodę?
Mistrz Dogen, jeden z najważniejszych nauczycieli Zen, powiedział kiedyś, by szukać drogi, trzeba najpierw porzucić ideę, że jesteś niewinny. I właśnie tu zaczyna się prawdziwa podróż. Nie w wyjaśnieniach, nie w szukaniu kozłów ofiarnych, lecz w odwadze, by powiedzieć, może to ja coś przegapiłem, może to ja muszę coś zrozumieć. Bo widzisz, życie każdego z nas czasem daje w kość, czasem niesprawiedliwie, czasem brutalnie. Ale różnica między mądrym a głupim nie polega na tym, czy coś nas boli, tylko co robimy z tym bólem. Ten, kto nie potrafi przyznać się do błędu, zostaje więźniem świata, który sam sobie wymyślił. Świata, w którym zawsze jest ofiarą. Tak, jakby miał doktorat z wymyślania powodów i tytuł mistrza świata w zwalaniu wszystkiego na innych. Znasz to z życia. Ktoś narzeka od lat na to samo, mam pecha, zawsze trafiam na toksycznych ludzi, nikt mnie nie rozumie. Ale kiedy pytasz, a co z tobą? Zrenie to nagle robi się zimno, bo odpowiedzialność parzy, bo łatwiej być ofiarą niż architektem własnego życia. Ale teraz najważniejsze. Jeśli odważysz się przyjąć, że część twojego życia to rezultat twoich decyzji, zyskujesz moc. Bo skoro coś zepsułeś, to masz też zdolność to odbudować. Weźmy przykład, który boli. Twój ojciec cię nie rozumiał, twoja partnerka cię zraniła, twoi koledzy cię zawiedli. To wszystko prawda. Ale jeśli wciąż po latach ich słowa i działania rządzą twoim światem, to znaczy, że oddałeś im władzę nad swoim życiem. Zen nie mówi zignoruj przeszłość. Mówi zobacz ją, oddychaj z nią, ale nie pozwól, by cię definiowała. To jest siła, o której się nie mówi w reklamach siłowni. To siła, która nie potrzebuje publiczności. To siła, która zaczyna się od cichego szeptu. To moje życie, moja odpowiedzialność. Mądry człowiek patrzy na swoje błędy jak na brudne naczynia po uczcie. Wie, że nie znikną same, ale zamiast siedzieć i przeklinać jedzenie, które się rozlało, wstaje i zaczyna sprzątać. Nie dla innych, dla siebie. A głupi? On tylko jęczy, że talerz był zły, zupa za gorąca, a stół za śliski. Więc teraz pytanie do ciebie i potraktuj je poważnie, jakbyś je usłyszał od kogoś, kogo naprawdę szanujesz. Czy naprawdę chcesz dalej opowiadać swoją historię tak, jakbyś był jedynie ofiarą losu? Czy może w końcu powiesz, wystarczy, teraz to ja przejmuję stery. Bo wiesz, nie chodzi o to, co cię spotkało, chodzi o to, co z tym zrobisz. Nie oszukujmy się. Jeśli w tym filmie coś cię uwierało, lub jeśli choć przez chwilę pomyślałeś, to brzmi znajomo. Bardzo możliwe, że właśnie to trafiło w czuły punkt. I dobrze, bo nie ma żadnego postępu bez momentu, w którym coś w tobie zaczyna się buntować. Coś, co mówi, może to ja. Może to nie świat mnie zdradził, tylko ja sam zasnąłem z rękami na kierownicy własnego życia.
To właśnie w takich chwilach zaczyna się prawdziwa zmiana. Nie wtedy, gdy jesteś pewien swojej racji, tylko wtedy, gdy w twojej głowie robi się cicho, gdy przestajesz mówić i zaczynasz słuchać nie innych, tylko siebie, swoich decyzji, swoich mechanizmów, swojego ego, które przez lata grało główną rolę w spektaklu pod tytułem Moje życie. Drogi widzu, jeśli z tego filmu miałbyś zapamiętać tylko jedną rzecz, chciałbym, aby to było to. Nie stajesz się słaby, gdy przyznajesz się do błędu. Stajesz się słaby, gdy kurczowo trzymasz się iluzji, że wszystko już wiesz. Każdy z nas był kiedyś głupi, nie ma w tym wstydu. Problem zaczyna się wtedy, gdy ktoś głupotę wybiera jako stałe miejsce zamieszkania. Gdy zamiast się rozwijać, powtarza te same historie, te same wymówki, te same porażki, tylko w nowych dekoracjach. Nie pytaj więc, czy jestem inteligentny, no bo to pytanie jest nieistotne. Zapytaj raczej, czy jestem gotów zobaczyć siebie bez filtra? Bo właśnie wtedy masz szansę odzyskać wpływ. I to nie chodzi o kontrolę nad innymi. Chodzi o panowanie nad sobą. Jak powiedział kiedyś mistrz Zen Seung San, najważniejsze jest nie wiedzieć. Ten, kto wchodzi w życie z pokorą ucznia, staje się mężczyzną, który prowadzi, a nie tylko gra lidera na pokaz. Pomyśl, co się dzieje, gdy przestajesz oskarżać innych o to, co poszło nie tak. Gdy nie szukasz winy w byłej, w rządzie, w dzieciństwie. Gdy zamiast tego bierzesz odpowiedzialność, nawet jeśli to boli. Nawet jeśli oznacza to rozmontowanie obrazu siebie, który do tej pory tak dumnie nosiłeś na plecach. To właśnie w tym miejscu, tam gdzie pęka stary mur, zaczyna rosnąć coś nowego. Nie chodzi o bycie ideałem. Chodzi o to, żebyś wreszcie przestał odgrywać męskość, a zaczął ją rozumieć. Cicho, skutecznie, w środku, a nie na pokaz. I nie musisz od razu zmieniać wszystkiego, ale jeśli coś w tobie się dziś poruszyło, jeśli nie jesteś już w stanie wrócić do starego myślenia z tą samą pewnością, to jesteś na dobrej drodze. Bo głupi facet nawet nie poczuje, że coś przegapił, ale mądry on się budzi. Więc jeśli nadal tu jesteś, jeśli słuchasz zamiast się obrażać, jeśli coś cię ścisnęło od środka, to znak, że jeszcze nie wszystko w tobie zasnęło. To znak, że możesz być jednym z tych, którzy nie muszą wrzeszczeć, żeby być słyszani, bo mają siłę, tę prawdziwą, milczącą, zakorzenioną. A skoro mówimy o równowadze, kliknij teraz w miniaturę, która właśnie pojawiła się na środku ekranu. Bo w kolejnym filmie, żeby było sprawiedliwie, poznasz 5 znaków, które pokazują, że także kobieta potrafi zgubić się w swojej głupocie. Nie po to, żeby ją osądzać, ale po to, by zrozumieć, że każdy, bez względu na płeć, ma w sobie potencjał do przebudzenia. Kliknij i poznaj drugą stronę tej samej historii. Do usłyszenia za chwilę.